Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii dwadzieścia cztery godziny po. Tym razem wybieram się do Szkocji, do Edynburga. Latam od dwóch miesięcy co tydzień, jestem już troszkę tym zmęczony, więc po tym wypadzie robię chwilową przerwę, ale mam troszkę materiału zaległego, między innymi z Londynu, z Majorki, jeszcze tam z jakichś innych wypadów, więc na pewno coś dla was przygotuję, więc jeżeli możecie, to zostawiajcie suby, łapki w górę. Przy okazji chciałbym wam bardzo, ale to bardzo podziękować, bo jest już was prawie pięćset. Zależy mi na tym, żeby jak najszybciej dobić do tysiąca, więc jeżeli możecie, to zostawiajcie suby, a ja po prostu, gdy już osiągnę ten limit, zacznę dla was robić ciekawe konkursy. I witamy w Szkocji. Ja właśnie wylądowałem w tym momencie w Edynburgu. Po wyjściu z lotniska kierujemy się na dworzec autobusowy, skąd odjeżdżają autobusy linii Airlink Express. I taka ciekawostka, ja kupiłem bilety przez Ryanaira, gdzie zapłaciłem osiem pięćdziesiąt, a tutaj jeżeli kupi się na miejscu, jest za siedem pięćdziesiąt. Z dostępnością autobusu nie ma problemu, bo jak widzicie, jeden odjechał, teraz drugi podjechał, także, także każdy na pewno zdąży.
One hour later.
The next day.
Wychodząc z hotelu, pierwsze co możecie sobie zjeść, śniadanko, które można sobie zakupić za jedyne pięć funtów, więc nie jest drogo. Następnie po śniadaniu idziemy zwiedzać. Ja już mam zrobiony plan na kilka najważniejszych atrakcji, także jeżeli chcecie zobaczyć, a będzie na co popatrzeć, bo już wczoraj wieczorem chodziłem tutaj po tym mieście. Moje pierwsze wrażenie, wow, naprawdę wow, przepiękne, przepiękne miasto, ale jestem też ciekaw, jak wygląda za dnia. Także jeżeli również jesteście ciekawi, serdecznie zapraszam i lecimy. No i pierwsza z atrakcji, na którą się wybieram, to jest wzgórze Caltona. Stamtąd jest panorama na całe, całe miasto. Tutaj po mojej lewej stronie możecie zobaczyć słynne piętrowe autobusy. Co prawda nie są te czerwone, tak jak w Londynie. Swoją drogą film z Londynu będzie, myślę, że niebawem pojawi się już na kanale, bo chcę po prostu nadrobić troszkę zaległości. Tutaj na samej górze znajduje się obserwatorium. Są przepiękne widoki w zasadzie dookoła całego Edynburga, więc warto tutaj sobie przyjść. Choćby na to właśnie, choćby nawet po to, żeby zerknąć na momencik. Ja akurat jestem od strony morza, już wam pokazuję. Wow. No i teraz, no i teraz z tej pierwszej atrakcji zmierzam na kolejną, którą będzie Góra Artura. To też jest jedna z atrakcji, którą warto sobie umieścić na liście, taką, którą właśnie trzeba odwiedzić, z racji tego, że są przepiękne widoki. Ja jeszcze nie widziałem, co prawda, ale na zdjęciach mega mnie to zainteresowało, więc się tam wybieram. Podejście może być ciutkę wymagające, z racji tego, że trzeba podejść, tym bardziej w ostatnim etapie, ale naprawdę myślę, że będzie warto. Jeżeli będzie warto, to już wam pokazuję.
Hold my breath just so I can hold you closer. Hold my heart just so I can feel it break. I'm a lot, but I would never be a loner. To never love in all of my days. Lit is my darkest, love is the hardest. But faster, faster, faster I go.
Gold in my pocket, I made a promise, and harder, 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 I hold. Love I can love it till my love runs out.
Stąd jest przepiękny widok na całą okolicę, jest panorama dookoła. Tutaj mamy sam szczyt, także za chwilkę tam pójdę usiąść. Pokażę wam jeszcze tam z tyłu widoki i następnie kieruję się właśnie tam. Tam jest zamek.
I love until I'm never the count. Let the water pull me deep under the current, but I won't let myself come on up for air. Give too much, even though you
No i sytuacja wygląda tak, że ja teraz właśnie zszedłem z góry Ar- Artura i kieruję się w stronę zamku w Edynburgu. Po drodze możecie wstąpić do Muzeum Harry'ego Pottera, gdzie też będę szedł i też wam pokażę. Plus do tego Royal Mile i Narodowe Muzeum Szkocji. To są miejsca, które powinniście odwiedzić, jeżeli przyjeżdżacie tutaj na weekend. Lecimy z następnymi atrakcjami.
I love until I'm never the count. I love until I'm never the count. I love until I'm never the count. Love I can love until my love runs out. Give all I can give until I hit the ground. Never love myself enough to let it down. I love until I'm never the count.
No i jak możecie zobaczyć, kierując się ze wzgórza Artura, idziemy ulicą Royal Mile. Jest tutaj mnóstwo, mnóstwo przeróżnych sklepów, typowo z rzeczami szkockimi, tak jak szkocka whisky, przeróżne pamiątki, niepamiątki. Co chcecie, wszystko tutaj po prostu znajdziecie.
Two hours later.
No, ja już do Was wracam i w zasadzie to, czego się obawiałem tutaj, że będzie padać, no i że zmoknę, no ale trudno. Mając tak niewiele czasu, trzeba nawet pospacerować sobie w deszcz. Ja teraz zmierzam właśnie na zamek do Edynburga, póki jeszcze jest jasno, aby wam go pokazać. Pokażę wam go również na samym końcu, jak on wygląda wieczorem, gdy jest podświetlony. No i tak jak mówiłem, na końcu tej ulicy, idąc spod tego wzgórza Artura, idąc cały czas prosto tą ulicą, dochodzicie do zamku w Edynburgu, który się prezentuje w ten sposób. Za chwilkę będę pod samym zamkiem, to zobaczycie jego całą okazałość. Reszta na moim Instagramie, który się wyświetla tutaj. Tam możecie zobaczyć dużo bardziej dokładne zdjęcia, których nie publikuję tutaj na YouTubie i co przede wszystkim dużo, dużo wcześniej.
Going crazy, but when it's my turn, you'll feel my touch, I wanna much, that's my motion.
No, moi drodzy, rozpoczynamy kolejny dzień. Ja w tym momencie właśnie wyszedłem z recepcji. Byłem sobie zakupić śniadanie i przechodzę na drugą stronę do tego baru, gdzie byłem wczoraj. I dzień zaczynam znowu konkretnym śniadaniem. No i dzisiaj na pierwszy posiłek wchodzi jogurcik z musli. Wczoraj to posmakowałem, bardzo mi to smakowało. Muszę się najeść pół full za jedyne pięć sześć funtów. Możecie jeść co chcecie przez trzy godziny, od siódmej trzydzieści do dziewiątej trzydzieści, także e, naprawdę, naprawdę się opłaca, bo wątpię w to, żebyście gdzieś za tyle zjedli śniadanie. E, więc ja nie tracę czasu i zaczynam jeść.
A few moments later.
Zaczynając kolejny dzień, będąc już po śniadaniu, ja ruszam tym razem w inną część miasta, tam gdzie jeszcze nie byliśmy, a mianowicie tam skąd przyjechałem, czyli po drugiej stronie.
Going crazy, but when it's my turn, you'll feel my touch, I wanna much, that's my motion.